I pyk przedłużka.
Kuba się podniecał takim rozwiązaniem.
Jakim?
A tak właśnie klucz o klucz. Wiesz?
Wiesz, że...
Że Kiwi go nauczył.
Tak?
No.
W niektórych kręgach jest to uważane za niszczenie narzędzi i można...
Dostać za to w łeb?
Tak. Ale wiesz, wtedy ci komplet kluczy starcza na 30 lat. A nie to, że tam po 6 miesiącach masz wszystkie takie zwichrowane. Bo to już jest poluzowana, dobrze jest na krzyż to odkręcać tak jak się dokręca. Przynajmniej legenda głosi, że jest ryzyko pęknięcia głowicy przy odkręcaniu właśnie jednostajnie z którejś tam strony. Ze 3 głowice w życiu zdjąłem i żadna mi nie pękła. Więc nie wiem, czy to prawda.
W ten sposób, o którym nie wolno?
Tak.
No. Chyba
Wiesz, to tam przedłużka i inne rzeczy, daj przedłużkę, a potem się okazuje, że tu jeszcze jedna śruba została i trzeba kupić drugą głowicę albo blok silnika.
walczysz. Weź tam wsadź pistolet i dmuchnij.
To będziesz, wiesz, jak wyglądał. Ja również.
No już jeden olej dzisiaj rozlaliśmy.